Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. I dzisiaj, moi drodzy, mimo tego, że jest zapowiadana pogoda burzowa, deszczowa i tak dalej, mam zaplanowane troszeczkę prac do zrobienia. Ostatnio z Anią troszeczkę też popracowaliśmy sobie, uporządkowaliśmy troszeczkę tamtą część działki, gdzie ma stać folia. Powycinaliśmy krzaki. Mamy teraz ogromne ilości gałęzi, które teoretycznie powinniśmy zezrębkować. I pamiętacie, jak mówiłem o tym, że będziemy zrębkę robić, ze zrębki będziemy robić ściółkę. Niestety ten plan nie wypalił, a pokażę Wam dlaczego. Spójrzcie, moi drodzy, to nawet nie jest zrębka, to są gałęzie, no niektóre przeleciały przez ten rębak, nie? <laughs> Ale w każdym razie tutaj ściółeczka, no nie? Tak wygląda ściółka z tego rębaka. Jest bardzo, bardzo drobna, no nie? Także stwierdziliśmy za nią, że tej zrębki nie będziemy używać, bo to jedno, co by nasypał trocin w truskawki, czy tam między warzywa. I ściółkę, moi drodzy, zrobiliśmy z siana. <laughs> Tak. Do ściółkowania tutaj Ania użyła sianka, jak się nagrzało. Użyła to sianko, które było używane też do grządek podwyższonych. W truskaweczkach sobie tutaj właśnie taka ściółka będzie. Jak się spisze, zobaczymy. A dzisiejszym bojowym zadaniem, moi drodzy, będzie pokrycie szkieletu tunelu foliowego folią. <laughs> Tak, aż się boję tego robić, ale mam nadzieję, że to wyjdzie, tak. Dobra, biorę się za robotę, nie ma co gadać, tak? Co do tego rębaczka, moi drodzy, i tej ściółki jakby, no nie, znaczy ściółki, tej zrębki. Powiem tak, moje jakby przemyślenia co do tego rębaczka właśnie są takie, że jak najbardziej to się nadaje, żeby rozdrabiać sobie gałęzie takie, które wam zostają w ogrodzie po przycinaniu na przykład, nie wiem, wilki na przykład z jabłonki się obetniecie. Tu gałązka się złamała. Obetniecie wilki w jabłonce, no nie? No i to zezrębkować. Jak najbardziej się nadaje ten rębaczek do tego. Tak samo jak porzeczki na przykład. To są drobne takie gałązki, to się nadaje, ale jeżeli chcecie robić coś bardziej poważnie, no to już zainwestujcie troszeczkę większe pieniądze i kupcie coś większego, lepszego, tak? No bo to sobie ten mały rębaczek, który widzieliście w poprzednim odcinku, tak nie do końca sobie radzi właśnie z grubszymi, a tym bardziej suchymi gałęziami. Nie wiem czemu, ale takie suszki, no tragedia. Nie chciało to w ogóle w tym iść. <clears throat> Najfajniej właśnie się spisywał przy takich grubości takich jednorocznych wilków z jabłonki. O, to idealnie to szło. Także takie są moje przemyślenia. Zróbcie z tym, co chcecie. Wybór pozostawiam wam. To mam, moi drodzy, folię. Zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tu są rzepy jakieś. Dobra, rozkładam to i zaraz będę się brał za naciąganie tego na ten szkielet.
No bo z tego wszystkiego zapomniałem wam powiedzieć tutaj jeszcze, co zrobiłem. Obkopałem tutaj ten szkielet dookoła, zrobiłem taki rowek. Pewnie jest zbyt płytki, <laughs> tak sądzę, ale mam nadzieję, że wystarczy. Jeżeli nie będzie starczało, to pogłębię to troszeczkę. Tutaj będzie wpuszczona folia właśnie i przysypana ziemią, żeby wiatr jej nie poderwał. Jeszcze tylko wyrównać i będzie git. Powiem wam, że ciężka taka folia jest, <laughs> naprawdę. Dobra, nie ma tragedii. Jeszcze tył. No i dobra, mniej więcej coś takiego, tam są rzepy w środku. Pewnie po to, żeby tą folię przyczepić do tego stelaża. Tak sądzę, że to po to jest. O, to jaki jest fajny ten, zaraz wam pokażę. Można sobie drzwi zwinąć. Przyczepić tutaj tymi spinkami. O, elegancko. Teraz i mamy wejście. Ło, powiem wam, że ta folia jest tutaj 3 minuty, a już jest chyba z 15 stopni więcej niż na zewnątrz, nie? <laughs> Masakra. Dobra, spróbuję te rzepy tutaj jakoś podłączyć. Powiem wam szczerze, że te rzepy tak średnio pasują do całego tego, do całej tej konstrukcji, no nie? Z jednej strony są niżej, z drugiej strony wyżej i to tak wychodzi taka, no nie wiem. Powiem wam szczerze, jeszcze się zastanowię, czy to przynajmniej tu u dołu, czy będzie na tych rzepach, czy nie daruję sobie tych rzepów i nie przycisnę tego po prostu ziemią. Tutaj ta ramka stoi na powierzchni ziemi, no nie? A zobaczcie, ile jest folii.
To powinno być chyba w ogóle leżeć też na ziemi, no nie, i dopiero zostać obsypane, a nie wkopane w ziemię, no nie? No nie wiem. Zasypię to tak na razie jak jest. No i tak jak mówię, będę musiał jeszcze zabezpieczenia zrobić dodatkowe, które będą chroniły tą folię przed wiatrem, no nie? W środku, moi drodzy, wygląda to tak. Kawał przestrzeni. Dosyć wysoko. Może nie jest napięta jakoś szczególnie ta folia. Ale to też wydaje mi się, że to jest kwestia tego, że jest może trochę krzywo zgrzana czy coś, no nie? No ale tragedii mi się wydaje nie ma. Nie ma tragedii. No. O, tu jeszcze rzepa ominąłem. Jednego. No widzicie, o co mi chodziło? Tutaj jest rzep, to jest rurka, nie? Tam też już jest tak naciągnięte, że szok. A tutaj na rogu jest bez mała idealnie, nie? Znaczy na rogu, na końcówce. Więc to tak nie do końca się sprawdza. Znaczy, tak nie do końca się sprawdzają te rzepy, no nie? Są okienka do wietrzenia. Na pewno będą używane. Dobra, przysypuję to. No i tak, moi drodzy, jest tutaj bardzo głośno, bo deszcz zaczął padać. Wyrobiłem się w ostatniej chwili. W ostatniej chwili się wyrobiłem, kurczę. Chciałem wam pokazać jeszcze, jak to obsypałem, ale no moja kamera nie jest zbyt wodoodporna, chociaż jest niby w obudowie. Zmoknę. Dobra, poświęcam się dla was. Zostawcie łapki w górę oczywiście za to wszystko, no nie? Bo to wszystko dla was robię. No. No to jest trochę ciszej, ale deszcz pada. W każdym bądź razie tak to obsypałem. Mam nadzieję, że to wytrzyma. Teraz właśnie deszczyk pada, to zagęści to troszeczkę, tą ziemię. Mam nadzieję, że w razie jakichś wiatrów czy coś to utrzyma w miarę sensownie. Tak jak mówię, później jeszcze będę chciał to zabezpieczyć, cały ten tunel, cały tunel będę chciał zabezpieczyć przed silniejszymi porywami wiatru. Dobra, się schowam, bo moknę, bez kitu. Tak, zabezpieczyć przed porywami wiatru.
Ale to najprawdopodobniej zrobię nie dzisiaj, tylko jakiegoś innego dnia. Chyba że deszcz przestanie padać, to może. Miałem dzisiaj jeszcze w planach trochę innych robót, ale no niestety no jest jak jest. Ten deszcz, wiecie, zrobił swoje, nie? Tak z ręki filmuję, nie wiem, czy to dobrze wyjdzie, tak, bo nie mam żadnego kika ani żadnych takich rzeczy. W każdym bądź razie, moi drodzy, chciałem powiedzieć tyle, że ten tunel można samemu zrobić. W zasadzie nie potrzeba żadnej pomocy, bo tak jak zresztą widzieliście, sam robiłem tą całą konstrukcję, w sensie poskręcałem i sam też naciągnąłem folię. Wiadomo, że z kimś byłoby łatwiej, no ale samemu też można to zrobić, także nie ma tutaj z tym problemu jakby, nie? No dobra, moi drodzy, koniec roboty na dzisiaj, trzeba iść jakąś kawkę wypić czy coś. Tak, koniec roboty i koniec filmiku. Bo cóż w deszcz robić, nie? <laughs> Dobra, ja będę kończył. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego. Cześć!